Obij, ziomek. Obij. Nie rozpych. Co się rozpycha? Co się rozpycha? Co się rozpycha? No to chodź tu z drugiej strony. Chodź gruby, tutaj. Tu chodź. Siemano wszystkim. Słuchajcie, lata temu jak pracowałem jeszcze w salonach Sony i sprzedawałem aparaty Sony, te pierwsze lustrzanki, to pamiętam, że przyszedł do mnie kiedyś taki człowiek starszy, który opowiadał o fotografii, o tym, że podróżuje, że chodzi po górach i że ma przyjaciela taternika. I ten jego przyjaciel taternik napisał książkę. Książkę o podróżach i fotografowaniu w podróży, właśnie w górach. I powiedział, że ma sekret udanej fotografii. I ja mówię, kurczę, nareszcie po tylu latach, wiecie, święty graal podany na złotej tacy. Teraz ja będę wiedział, jak to zrobić, żeby, nie wiem, wydać książkę tak jak jego przyjaciel. I byłem niesamowicie podekscytowany. Więc pamiętam, tam rozmowa handlowa też wtedy jeszcze trwała, bo ten pan chciał mnie kupić aparat. I, i potem go pytam właśnie o ten święty graal, co to takiego jest. I on mi mówi, musisz to robić przez całe życie. I wtedy jesteś w tym naprawdę dobry. Ja sobie wtedy pomyślałem, co? I to jest ten święty graal, to jest to coś, na co czekałem przez tyle lat. No a jak się z czasem okazało, to jedna z najważniejszych rad mojego życia, że jeśli chcesz robić coś dobrze, to rób to po prostu całe życie. Doskonal się w tym, ucz się tego, zdobywaj nowe doświadczenia, myl się. I też to mówię, ponieważ całkiem niedawno, dziś jest poniedziałek, a w sobotę jedna z osób, z którą mam kontakt i która rozwija się w fotografii i jest na wcześniejszej drodze tej fotograficznej, podjęła się fotografowania swojego pierwszego w życiu wesela i pokazała mi rezultaty i są naprawdę bardzo dobre. Także gratulacje, Marta, good for you i zaczyna się piękna droga i to jest właśnie droga, to też napisałem Marcie, z której już nie ma odwrotu. Teraz po prostu idziesz i jesteś fotografem. Wszystko to, co robiłeś do tej pory, co robiłaś do tej pory, uczyłaś się tej fotografii, prowadziło cię właśnie do tego dnia. Do tego dnia, kiedy zaczyna się świetna przygoda. Także zarówno Marta, jak i cała reszta osób, które chce próbować i zaczynać, bawcie się dobrze. Teraz wystarczy robić to całe życie.